Siemanko, z tej strony użytkownik Play Games, przechodzimy misję Wielki i Żylasty.
A thieving opportunist has stolen a van of my latest publication hot off the press. But that spanked up idiot has left the rear doors open, and now my beautifully produced, tastefully photographed adult literature is being dropped all over Liberty. Take the van and follow that trail of Donkey Does Dallas volumes 1, 2, and 3, collecting it as you go. When you follow the trail to that thieving spankhead, waste him. Then deliver my Donkey Derby to Triple X Mags in the Red Light District.
Tytuł taki trochę jednoznaczny, ale dobra. No i mamy punkcik prawie przy samej misji. Siadamy w furgonetkę. Dobra. No i musimy po prostu, mamy mało czasu, ale każda gazetka chyba, jak wjedziemy w nią, daje nam jedną sekundę lub dwie. Teraz jedną, tak wychodzi z tego, że jedną. No i musimy jechać za tymi gazetkami aż do miejsca, no, wskazanym przez grę. Bo tam z rozmowy wynikało, że jakiś tam zły człowiek zabrał temu naszemu, nie wiem komu, kto to dzwonił do nas, ukradł, nie zabrał, furgonetkę i wszystkie porno gazety rozsypały się po mieście. No i my teraz musimy za tymi gazetami jechać, żeby po prostu znaleźć, gdzie on się ukrywa, no i go zabić. Więc jedziemy. Powiem, że to nie jest łatwe, bo gdybyśmy mieli na mapie, gdzie te gazety są, okej, ale te gazety właśnie nie mamy, gdzie one są na mapie. Jak idą prosto, to spoko, ale jak jest jakiś zakręt, to teraz nie wiadomo, w którą stronę ten zakręt może po prostu prowadzić. Więc nieraz tak trzeba na chybi trafił i szybka decyzja. Bo naprawdę powiem, że każda sekunda jest tutaj potrzebna. Ja już tą trasę mniej więcej mam właśnie ogarniętą, dlatego że nie jest to moje podejście pierwsze. Się przyznam, bez bicia. To, że tam nagrywam GTA, to nie znaczy, wiadomo, że jestem jakiś mistrzem w to, że wszystkie misje za pierwszym razem i GTA w 100% przejdę w jeden dzień. <laughs> To nie o to chodzi. Dobra, już powoli dojeżdżamy do celu. Celu, którego nie ma na mapie.
Look out the Zeppelin.
No i tu właśnie się zgubiłem za pierwszym razem, bo nie wiedziałem, gdzie jechać, ale skręcamy tutaj. No i widzimy, już mamy cel. No hej, wracaj do samochodu, ale możemy go po prostu ręcznie, <laughs> czy tam z broni zabić. O ty świnio. Dobra, to obijemy mu mordę. No, zabierz samochód na zaplecze magazynów XXX. No i jedziemy teraz już do punktu, teraz nam żaden czas się nie odlicza, bez stresu. Kurczę, gdzie ja jadę? Ja zawsze mam stąd problem wyjechać, naprawdę. No nie, jeszcze no dobra, już myślałem, że rozwalę jeszcze tą furgonetkę. Dobra, jedziemy do celu. No i już jesteśmy przy celu, tylko teraz gdzie jest wjazd? O, jest, dobra. Zsunąć się, bo porozjeżdżam. XXX Magaz. Pokazetki czekają? Chyba. Dobra, misja zaliczona, no i ja zapraszam was na następną. Dobra, przechodzimy następną misję o nazwie Zabierz brudy do pralni.
Kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Teach 'em some respect. No son of mine gets up by some triads. Your father, God rest his soul, took no crap from no triads back in Sicily.
Sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. 8-Ball can supply you with what you're gonna need.
Dobra, mamy ikonę broni i dokładnie 3 cele. No już mnie policja goni, bo wziąłem sobie auto, ale nie damy się im. Jedziemy sobie najpierw po broń.
Co to mamy? Granat. No tak za bardzo powiem, nie lubię granatami rzucać. Dlatego, że zazwyczaj albo rzucę za daleko i <laughs> nie trafi w tego, kogo ma trafić, albo rzucę za blisko i zabije mnie. Tak. Różnie to bywa. Dobra, ale zobaczymy, co się będzie działo. Więc jedziemy do celu. Do celów. Nie do celu, do celu. Dobra, pierwszy już jest blisko. Ha, czyli to trzeba... Tą furgonetkę. Dobra, spróbujemy. Ajajaj. No wiedziałem, wiedziałem, kurde. Ale dobra, chyba jest po niej. No już mnie policja goni, super. Dobra, ale dobrze, że auto jest nasze całe. Dobra, następna tutaj już też się nam pojawia. Kurde. Spróbujemy ją rozwalić tam. O ile mi starczy naboi, ale starczy, bo ona już się pali. Uciekaj ode mnie. Dobra, następna. Wybuchła. I ostatnia. Ucieka świnia. Niech ucieka, dobrze robi. No nie, jeszcze brakło mi tych naboi. Dobra, będzie trzeba coś ocierać się. <laughs> Giń. Dalej, giń, bo nie mam czasu. O, moje się pali. Kurde, zamiast jego to moje. Aha, jego też, to dobrze. <laughs> No dalej, buchaj. Jest. No i misja zaliczona. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek.